Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca pora zrobić przegląd spożywców, czyli co tam nam piszczy w bańkach, nie, bulga w bańkach, tak. Krok pierwszy dzisiejszej operacji to wstawiane jakiś czas temu wino z śliweczki. Proszę, zobaczcie sobie ładnie. Śliweczka ma ciemny kolor, jest klarowna. Wam powiem, że ktoś tam mówi, pisał mi, że to się bardzo źle klaruje. Nie widać tego na bańce, bo bańka jest <clears throat> po prostu ciemna, brązowa, tego nic nie widać, ale po zlaniu w kieliszek jest klarowna. W zapachu jeszcze, mi to jeszcze nie dojrzałe jest. W smaku jest całkiem fajna. Co prawda przypraw nie czuć, czuć tylko śliwkę. Powiem wam, jest spoko. Moim zdaniem jest spoko. Ten mój eksperyment z dodawaniem przypraw. Co prawda nie czuć tego mocno w smaku, ale mi to pasuje. To jest coś, co jest fajne. U mnie to sobie cały czas w bańce stoi, bo mi się nie chce tego zlewać. Ale jest po pierwsze osady zostały zlane, potem były wrzucone jednocześnie świeże owoce. I w tej chwili to już jest sklarowane, teoretycznie powinno być dawno temu w butelkach, ale nie chce mi się. <laughs> Niech sobie stoi. Dobra, tyle. Drugi punkt mojego przeglądu to wstawiana w tym samym czasie, tego samego dnia, gruszka z imbirem, też odcinki o tym były. Teraz tak, gruszka się już sklarowała ślicznie. Zobaczcie, że ona tak widać, że jakby część jeszcze była nieskarowana, sobie na dnie jeszcze jakieś ochłapy leżą. Trzeba to ściągnąć, zlać za chwilę. A i pewnie to dzisiaj zrobię. Teraz tak, tu jeszcze pływają sobie jakieś cząstki gruszki. Po zlaniu ona widać ma jeszcze furę owoców w sobie, jest klarowna już. Teraz ją ruszyłem, to zaczęła, coś tam bulgnęła, ale zasadniczo już nie pracuje. Teraz pora na punkt pierwszy, czy to się w ogóle nadaje do picia. Wow, zapach jest po prostu, wam powiem, niesamowity. Kurna. Smak też jeszcze, znaczy tak, smak nie jest to jeszcze dojrzałe, czuję, że to jeszcze musi postać trochę. Ale już jest miks gruszki z imbirem. Wam powiem, po prostu kładzie na łopaty. Wow. Dobra, dzisiejsze testy są tylko testami powierzchniowymi, takimi na wierzchu, żeby tylko sprawdzić. A ty co, kurna, budziłeś się raptem? Ej, hola, ty już nie pracujesz. Dobra, ruszyłem ze spodu, to pewnie wyłazi, co tam jest na dnie. Okej, w każdym razie testy powierzchowne. Ja będę ściągał kogoś do kolejnej degustacji i wtedy pojedziemy już Z kimś, kto nie ma kataru znowu. Ja jak zwykle mam jesienne alergie. Okej, w każdym razie grucha jest niesamowita. Pora znaleźć coś dalej. Trzeci punkt dzisiejszego programu to jest, nie wiem czy pamiętacie, rok temu robiłem, rok temu, więcej, rok temu, jakoś wrzesień był, robiłem miód świąteczny. Chciałem go wstawić tak, żeby był za rok. I teraz ten za rok wygląda tak. Czyli bańka była wstawiona, sobie ładnie stała przez rok z hakiem. Wygląda to tak. Ślicznie się już sklarowało. Miodek jest idealnie klarowny. Kolor... Kurwa, wszystkie wyglądają jak siki, no. Dobra, no. Kolor jest <laughs> bursztynowy, ogólnie <laughs> mówiąc. Teraz tak, w zapachu oczywiście czuć miód gryczany, to na kilometr czuć ten miód. W smaku jest dokładnie to, co chciałem osiągnąć, czyli gryka plus te przyprawy, które tam były, a tamtego była cała lista, bo skórka pomarańczy, imbir, ziele angielskie, kardamon, gałka muszkatołowa, imbir kandyzowany, litr gryki, pół litra spadzi i drożdże Aromatics Complex i jeszcze goździk był do kompletu. Powiem wam, że to jest po roku odstania, to już się zaczyna ciekawie prezentować. Kolorek jest śliczny, sklarowany. No kurwa, ty też chcesz fermentować? Nie, tylko ruszyłem go, to się zaczyna coś tam z dna podnosić. A ja wam powiem, że w tym momencie przerwę degustację i skończę ten kieliszek, bo tak... Wow, dobre, to jest coś, co wyszło. Przy miodach pitnych niestety problemem jest to, że muszą długo leżeć, tak? Więc jak ja mam miodek, szczególnie z dużą ilością korzeni czy czegoś takiego, to niestety to musi długo leżeć, tak? Bo to szybko nie dojrzeje, to musi sobie postać, postać i jeszcze raz postać. I czy mówiłem postać? Tak, jeszcze dłużej. Więc ja nie wiem, czy tego miodku... Nie, ten miodek przyniosę na bitwy piwowarów, które będą w grudniu świąteczne. Miałem na przykład piwo świąteczne, ale niestety nie wyszło, to przynajmniej mioda przyniosę. Ha. Dobra, przede mną dwa kolejne produkty. Jeden to jest miód imbirowy. Ja go wstawiałem, ojoj, dawno temu, chyba wiosną. I tam w specyfiku tego miodu było to, że naładowałem tam potworną ilość imbiru i to po prostu ładowałem tego na tyle, żeby to po prostu natchnęło mi jakieś piwo, które kupiłem, chyba angielskie piwo, które było po prostu tak mega imbirowe, że po prostu stwierdziłem, że zrobię taki miód, czyli wziąłem normalnie miód, chyba to był wielokwiat, tak dobrze pamiętam. Załadowałem tam chyba ze 400 gram tego imbiru i to tak ładnie się fermentowało. Teraz sobie to wszystko stoi w bańce i miód miał być celowany jako baza pod grzańce, żeby nadać takiego imbirowego, głębokiego smaku do grzańca. I powiem wam, myślałem, że to będzie niepijalne kompletnie, tylko tyle, żeby się nadawało jako baza, a okazało się, że ten produkt po prostu jest, po pierwsze, sklarowany już jest, jest dojrzały. Jego zapach to po prostu czuję z pół metra, czuć go już, po prostu ten imbir tak daje.
Najlepsze jest to, że on po prostu jest smaczny. To jest po prostu nie to, że pijalne, to jest po prostu smaczne. Powiem wam, że eksperymenty eksperymentami. Zawsze robiłem dużo mniej imbiru, a teraz po prostu ładowałem taką potworną ilość, że myślałem, że to pójdzie w ten, znaczy nie kanał, no, w bazę grzańca to pójdzie wszystko, bo zawsze rozcieńczyć. Rozcieńczacz nie ma tego smaku. Ale wam powiem, że ten imbir jest po prostu miodzio. O, tak to ujmę. Drugi miodek, który robiłem, chyba wiosną go robiłem. Musiałbym spojrzeć. W każdym razie w historii filmów też go macie. Miód robiłem na bazie truskawki. Znaczy się, był normalnie powinienem fermentować truskawkę od początku. Tutaj jednak zrobiłem inaczej. Truskawka była dodana już po, jak miód się przefermentował pierwszy raz. Znaczy fermentacja burzliwa się skończyła, ja w tym momencie dopiero wrzuciłem truskawkę, czyli nie było podstawowej fermentacji truskawki. Co tu dużo mówić. Ten miodek też już się ładnie sklarował, stoi sobie ładnie w bańce. Truskawkę czuć nawet w czasie, dlatego że nie było w czasie burzliwej fermentacji wrzuconej truskawki, ją po prostu bardzo wyraźnie świeżo czuć, więc ona jest... Ten miodek jest naprawdę fajny, bo ma truskawkowość, to goryczkę truskawki jeszcze czuć. Ja tego miod zapijam się ostatnio tym miodem, bo uwielbiam go, po prostu tak mi smakuje. Jak trzeba zrobić gdzieś imprezę, to się po prostu zgarnia z bańki, zlewa pół litra czy litr i się po prostu idzie na ten. I powiem wam, że te dwa eksperymenty w sumie, ja się miodu truskawkowego nigdy nie robiłem. To był pierwszy na truskawce, myślałem, że truskawka i miód to tak Ale okazało się, że i jedno, i drugie wyszło rewelacyjnie. W tym odcinku nie będę pokazywał faili, no bo nie. Muszę być, ten jest bardzo, bardzo fajny, wszystko jest super i w ogóle. I to chyba wszystko, co miałem w tym odcinku. Coś tam w bańkach jeszcze stoi, ale już mi się nie chce <laughs> wygrzebywać więcej. To tyle, żegnam, do następnego, pewnie za tydzień. Pa!